Siemano, z tej strony Vjiqu. Witam w kolejnym odcinku od 0 do World vs World, moim teamem. Dzisiaj wszedł nowy dodatek, czyli Vision of Eternity. Ja niestety nie mam sianka teraz na ten dodateczek, także <laughs> nie pokażę wam żadnych nowości, ale z bardzo ciekawych rzeczy, czekałem na to, jest nowy Wizard's Vault. I o co tu dokładnie chodzi? Jeżeli nie jesteście zaznajomieni, to wytłumaczę już od A do Z, tak? Wizard's Vault to jest taki jakby system nagradzania za granie w tą grę, tak? Dodatkowy. No bo wiadomo, możecie wbijać poziom jakiś, farmić deterministycznie jakieś przedmioty. No ale tutaj mamy na przykład misje dzienne, tak? Tu mamy misje tygodniowe i misje specjalne. I dodatkowo mamy tutaj nowe nagrody. I o co chodzi? Zazwyczaj kiedy special, chyba zawsze tak jest, kiedy ten special się kończy, czyli tutaj macie w prawym górnym rogu 96 dni, wtedy mamy resetowane rewardy, czyli możemy na nowo sobie kupić jakieś przedmioty stąd i naprawdę bardzo polecam to robić, ponieważ zazwyczaj jest właśnie jakiś fajny jeden przedmiot za tysiaczkę, jak tutaj. Ale tu jest... Aha, dobra. <laughs> Tu ma jakiś chyba błąd, bo jest requires undefined. Przypuszczam, że trzeba kupić nowy dodatek, żeby kupić to. Bo niektóre rzeczy oczywiście są zablokowane za najnowszymi dodatkami, tak jak tu macie skiny. Przykładowo to też tutaj piszę requires undefined, czyli przypuszczam, że chodzi o ten nowy dodatek Vision of Eternity. No ale dobra, wykonując tę misję, przykładowo tutaj z daily mamy bardzo mało tych punkcików tej waluty. Nie pamiętam szczerze, jak ona się nazywa, Astral coś tam chyba. No ale tak, wykonując tutaj 4 misje dziennie, dostajemy jeszcze dodatkowo jeden Essence of Luck, jednego golda i 20 Astral Acclaim. To jest właśnie ta waluta, tak? I tutaj wykonując te misyjki, dodatkowo wykonując te weekly, które resetuje się co tydzień, tak jak teraz jest 4 dni, tak, do końca, to one się resetują w każdy poniedziałek, jeśli dobrze pamiętam. I chyba by tak było, bo dzisiaj mamy czwartek, piątek, sobota, niedziela. Także tak, w poniedziałek się resetują. Także warto wykonywać to wszystko. I tutaj akurat to już za weekly, jak wykonamy 6 misji z tej listy, to dostaniemy 450 Astral Acclaim, czyli tej waluty. I z 450 możecie na przykład w bardzo, bardzo prosty sposób kupić sobie przykładowo pierwszy przedmiot Ascendancy, który jest, można powiedzieć, najlepszym praktycznie w kwestii statystyk przedmiotem na maksymalny poziom. Oczywiście są przedmioty legendarne, ale one są lepsze tylko z tym, że nie musimy jakby ich kupywać na każdą postać, bo robiąc jeden przedmiot legendarny, możemy go użyć na każdej innej postaci, o ile ta postać może nosić jakby klasę tego, przyjmijmy, pancerza, tak? Czy broni. Ale akcesoria, jakieś tam pierścienie, amulety są na wszystkich postaciach tak samo, tak samo i runy i jakieś relikty.
No ale dobra, moim zdaniem tak na szybko, jeżeli ja na przykład miałbym już 80 poziom tą postacią, a nawet teraz to kupię już na przyszłość, to przede wszystkim tak, kupiłbym sobie tu broń Ascendancy, można kupić jedno, bo jest one available, czyli aby raz, więc jedną broń mogę kupić i mogę kupić trzy razy też armor, tak? I tutaj można sobie wybrać, tutaj to akurat nie piszę, a nie, można tutaj sprawdzić, tak? Czyli można sobie wybrać jakieś tam rękawiczki, jakieś spodnie, hełm, też rękawiczki, buty, tak, i jakieś naramienniki. To bardzo to polecam. Chyba w pierwszej kolejności chyba tak zrobić nie ma łatwiejszego sposobu, żeby dostać te przedmioty. A już z czterema przedmiotami, czyli broni plus trzy jakby przedmioty pancerza, możemy sporo podziałać, tak? Jeżeli chodzi o Lesser Essence of Gold, to tego bym w ogóle nie kupywał. Szczerze, to jest 1% golda jakby na całe konto, czyli przykładowo jak macie jeden silver z pokonanego moba, no to zamiast jednego silvera dostaniecie jeden silver plus jeden copper. Tak, no teoretycznie można, jeżeli, nie wiem, nie macie na nic innego do wydania, no to się ładnie poskłada, tak, ale to musielibyście naprawdę dużo, dużo kwartałów jakby spędzić, żeby to się jakkolwiek opłacało, tak. Transmutation Charge, raczej wątpię, że to się w jakikolwiek sposób opłaca. Przypuszczam, że jak zrobicie sobie jedną już tą postać, o na przykład tutaj ja mam tych Transmutation Charge, żeby was nie skłamać, chwilkę, wardrobe, bo na przykład będziemy chcieli zmienić, ja mam 26 sztuk obecnie w moim portfelu i szczerze ja tego nie korzystam, na każdą postać wykorzystuję na 80 poziom raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ewentualnie, albo 7, zależy, czy mamy dwuręczną broń, czy pojedynczą. Dobra, to te Transmutation Charge ja bym osobiście nie brał, tego golda bym nie brał, te dwa przedmioty must have, jeżeli dopiero zaczynacie grę i nie macie Ascendancy i tego gearu. Mystic Coin, chyba to jest tutaj Mystic Coin. Tak. Mystic Coin ogólnie ma najlepszy przelicznik jakby tej waluty, tych Astrali, do Golda. Czyli możecie kupować sobie te Mystic Coiny, na przykład ja kupię jeden tam już, żeby wam pokazać. On się pojawia w ekwipunku i jak zobaczycie, możecie go sprzedać od ręki za Gold 83, tak? Także to się też bardzo opłaca. Bag of Coiny to też się bardzo, bardzo mocno opłaca. Tome of Knowledge, nie wiem, czy to jest wymagane. Poziom, jeżeli by ktoś naprawdę się skupił, to można bardzo szybko wbić maksymalny, a później ten przedmiot jest praktycznie bezużyteczny, chyba że wbijacie nową postać od zera. Review Orb też jakoś średnio w ogóle z tego korzystam. Mam kilka w banku, nawet ich nie wyjmuję. Polega to na tym, że można jakby się wskrzesić, tak? Vision Crystal, no to on jest wymagany do craftowania Ascendance Item. Też mi się wydaje, że się nie opłaca, są łatwiejsze sposoby i lepiej można wykorzystać te astralne niż na to. A ten Ascendancy Gear można zdobyć w inny sposób, na przykład robiąc fraktale, czy zdobywając w jakichś dodatkach tam waluty, ewentualnie za jakieś achievementy. Black Lion Master Coffer to całkowicie bym olał. Build Storage i Build Template to zależy. Przypuszczam, że jeżeli jesteście nowymi graczami, to zrobicie po prostu sobie raz ten build i nie będziecie go za bardzo zmieniać. Czyli tutaj jak ja mam The Devil build pod tą postać i ja szczerze, nie wiem, zmienię go sobie raz i już pewnie taki zostanie, jaki będzie. Ewentualnie będę raczej zmieniał ekwipunek. Co tu jeszcze było? Black Lion Salvage Kit. Można teoretycznie, tak samo ten ekstraktor też można, one służą do wyciągania jakby, tutaj mamy 100% wyciągnięcia upgrade'u z itemu, tak? Tutaj tak samo mamy też możliwość wyciągnięcia tego przedmiotu, ale nie uszkodzimy w żaden sposób itemu, nie, z którego to wyciągamy. Bo tu można powiedzieć, wyciągamy i niszczymy przedmiot, plus dostajemy jeszcze materiały, plus ten upgrade, który jest w przedmiocie, a tu wyciągamy po prostu bez żadnych strat. Bag of Laurel. Powiem tak, teoretycznie można, też można kupić parę przedmiotów Ascendancy za to, głównie chyba do tego to można wykorzystywać, ewentualnie można u NPC kupić za to jakieś przedmioty, które możemy jakby wymienić na złoto, ale na jakiejś zasadzie, przykładowo kupimy za te laurele takiego crafting baga od NPC, otworzymy go i te przedmioty sprzedamy na rynku, tak? Czyli w trading postie. Jeżeli chodzi o to, dla mnie to jest ostatnia jakby rzecz, którą brałbym z listy, jak już wykupię wszystko. Mystic Clover też można to brać. Bardzo fajne to jest, jeżeli planujecie na przykład kiedyś w przyszłości craftować jakiś legendarny przedmiot, a raczej do tego się składa, że w końcu będziemy chcieli to wykraftować, tak? Obsidian Shardy również do craftingu. Można zdobyć je w o wiele łatwiejszy sposób. Myślę, że tutaj jest ta cena troszkę przesadzona. Essence of Luck, na pewno tego nie kupujcie. Będziecie mieli tego masę za każdy jakby przedmiot, który rozłożycie na części pierwsze za pomocą waszego salvage kitu, albo tak jak ja tutaj mam Copperfed Salvage-O-Matic, albo ten Runecrafter Salvage-O-Matic, to wtedy zazwyczaj wam dropi jakieś Essence of Luck i to jest tylko kwestia czasu, jakby czasu gry, żeby dobić tutaj ten Magic Find na maksa. Jest chyba skapowane na maksymalnej ilości 250 bądź 270 bazowo, bez żadnych bonusów, żadnego tam jedzonka dodatkowego, czy jakichś banerów dodatkowych, tak? Ale jako ciekawostkę powiem, że maksymalnie, jedząc jedzonko, wszystkie boosty, wszyściutko, można tutaj chyba 750 Magic Finda wziąć. I wtedy, tak jak pokazywałem na którymś z wcześniejszych filmików, ten labirynt, który jest w Halloween, to naprawdę wtedy to można bardzo szybko, bardzo dużo zarobić, bo drop jest naprawdę kosmiczny w tym przypadku, tak? Ale tak jak mówię, tego się nie opyla. Heavy Crafting Bag też się nie opłaca, do tego potrzeba do tego najnowszego dodatku, tak przypuszczam, bo pewnie źle wpisali po prostu nazwę tego Vision of Eternity. Coś tam od strony kodowej się popsuło, bym tak powiedział. Bag of Coin, One Gold jest droższy niż ten wcześniejszy. Bag of Coin, tu też jest jeden gold i tu jest jeden gold. Ale właśnie, no jak nie macie już co robić z tymi punkcikami, bo ich zawsze będzie więcej niż potrzebujecie faktycznie, żeby kupić rzeczy, które się faktycznie opłacają, to wtedy na końcu można w to lecieć, tak? Gold zawsze się przyda, zawsze można coś za to kupić. Large Crafting Bag też tego szczerze nie polecam. Czyli ja osobiście, gdybym teraz kupywał po kolei z tego, a będę to robił, więc zacząłbym od tych dwóch przedmiotów Ascendancy, to bym olał, to bym olał. Później bym poszedł po Mystic Coiny, bo najbardziej się opłacają. Później bym cały ten gold wykupił. Tu bym olał, tu bym olał. Później bym wykupił Laurele, Mystic Clovery i na końcu już ten bag, czyli w sumie można powiedzieć, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pozycji bym z tego wykupił całkowicie. Tu oczywiście jest nielimitowane, stąd ta wyższa cena, no ale w kwestii samego golda no nie ma nic bardziej opłacalnego już po wykupieniu tamtych poprzednich przedmiotów niż ten bag, tak? Więc tak to wygląda. Też byłem właśnie ciekaw dzisiaj się logując. A jeszcze taki mały tip na koniec. Jeżeli wejdziecie tutaj w tym Wizard Vaulcie, to ogólnie się wchodzi tutaj Shift plus H jest skrót domyślnie. Możecie kliknąć na te koło zębate i tu możecie wybrać, jakie chcecie mieć misje, tak? I to każdego poniedziałku będzie się resetować i będziecie dostawać misje nowe, tak? I jeżeli, moim zdaniem, jeżeli jesteście niedzielnymi graczami, nie chcecie się bawić w PvP, to warto zaznaczyć tylko tą PvE, czyli będziecie mieli jakby w otwartym świecie walkę z mobami, jakieś eventy, coś w ten sposób. No PvP to wiadomo, trzeba tam jakieś mecze PvP rozegrać, wygrać, przegrać, ewentualnie tylko brać udział, zabić ileś osób czy coś. World versus World to tutaj akurat jak ta postać będzie już wylewelowana, no to też to sobie zaznaczę, bo będę sobie biegał po tych mapkach.
do tego PvP, nie? Także tak, tutaj aby na szybko jeszcze przelecę. Break One Enemy's Defiance Banner to chodzi o taki jakby dodatkowy pasek pod życiem, takiej dodatkowej ochrony, to wystarczy, że to zjedziemy. Możemy to robić w party, możemy się dołączyć do kogoś. Tu zabić 10 osób, to też wystarczy jeden hit i ktoś inny nawet może to zabić. Tu mamy identyfikacja 10 przedmiotów, które nie są zidentyfikowane. No i tutaj Rift Hunt Event akurat w moim przypadku. Weekly, no to skończmy 10 eventów, zróbmy salvage 50 przedmiotów. I tutaj mamy na przykład taki, że pokonajmy bossa Shatterera, ewentualnie zróbmy jakieś eventy w lokacji Blazeridge Steppe. Co tu jeszcze? Zabij 100 potworków typu Jade Mechs albo Inquestów. Tu skończ Fraktala albo Convergence. Tu jakieś możemy skończyć meta-eventy w Jinter Sintry albo jakieś w Orr. No i na końcu pokona jednego potworka legendarnego. A to jeszcze często się zdarzają, o tak jak tutaj właśnie były jumping puzzle, które też są szeroko rozsiane w grze. I tutaj jeżeli chodzi o speciale, to w specialach zazwyczaj często jest tak, że jest dużo rzeczy jakby schowane za dodatkiem. Tu mi się wydaje, że jest jakiś błąd, bo tutaj mam eventy, które były skończone, a tu powinny już wpaść nowe, ale przypuszczam, że to z racji tego update'u to nie jest do końca dopilnowane. Pewnie to będzie poprawione w przyszły poniedziałek, przypuszczam, jak będzie się resetowało daily. No i tyle, tak? No z grubsza to jest tak. Na przykład mamy tutaj Path of Divinity Story Chapter, przypuszczam, że to jest z tego nowego dodatku. No i z grubsza to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Cześć.